Siemanko widzowie, z tej strony Sierpu i chcielibyśmy Was zaprosić na dwudziesty jubileuszowy zlot Master Trucków do Polskiej Nowej Wsi koło Opola.
pishone.
Zlot odbędzie się od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego lipca i my właśnie dwudziestego pierwszego lipca zagramy dla Was koncert. Mam nadzieję, że widzimy się pod sceną i do zobaczenia. Bum!
Daj mi trochę ciepła, daj mi trochę zaufania, daj mi trochę tej radości, jesteś moja mała. Daj mi trochę ciepła, daj mi trochę zaufania, daj mi trochę tej radości, jesteś moja mała. I znowu czarne chmury wylewają chłodne łzy, stworzeni dla siebie, w jedności ja i ty. Jak powiedzieć mam, że zależy mi na tobie? Piosenka, którą słyszysz, dla ciebie ją robię. Patrząc w twoje oczy, topię się w twoim spojrzeniu, że widząc twój uśmiech, zapominam o istnieniu.